Pięć zasad kobiety z luksusowym mindsetem. Pierwsza zasada. Nie czekaj. Działaj. Samo niestety nic się nie zrobi. Musisz wstać i zacząć się ruszać w wybranym przez ciebie kierunku. Druga zasada. Myśl w kategoriach jakości, nie ilości. Dobrze się zastanawiaj nad tym, co kupujesz i dlaczego to wybierasz. Trzecia zasada. Inwestuj w siebie mentalnie i fizycznie. Wybieraj dobre szkoły, dobrych nauczycieli. Idź na zajęcia, idź, zajmij się sportem i swoim ciałem. Ono jest twoją świątynią i masz je tylko jedno. Czwarta zasada. Otaczaj się luksusem, ale zacznij od wnętrza. Co to znaczy? Bądź dla siebie najważniejsza, bądź dla siebie droga i nigdy nie żałuj pieniędzy na swój własny rozwój i na pójście do przodu. Piąta zasada. Wymagaj od siebie i wymagaj od świata. Wszyscy mierzymy siebie i innych jedyną miarką, jaką mamy, czyli swoją miarkę. Także nie zniżaj swoich standardów i podążaj wybraną przez siebie ścieżką. Nie czekaj, aż świat cię zauważy. Spraw tak, żeby nie miał innego wyjścia.